Cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony Koledzy Od Gier, wraz ze mną jest Kistek
Dobra.
i oczywiście ja.
I to jest... Przepraszam, jeżeli zaczynamy z lobby, ale był taki malutki failik i, i to jest druga...
Tak, bo mój tata do mnie zadzwonił, pozdrawiamy mojego tatę. Jeżeli to oglądasz, to to. Przepraszamy, że tak długo nie było odcinka, no ale no wiecie, święta, musieliśmy sobie trochę odpocząć, pos- pospędzać czas z bliskimi.
Dawaj na kible, dawaj na kible.
Na kible? Dobra.
Kible dawaj.
Ale już, moi drodzy, będą równo...
Dwa
Filmy będą co dwa dni, okej? Okej.
Dwa dni.
No to co dwa dni będą.
A ja bym ci polecał zrobić daily jeszcze przez te wolne. Jakby.
Dobrze, moi drodzy, więc...
Robimy daily przez te...
Tak, w komentarzach udostępnię wam komentarze i po prostu zrobię tak, że napiszę w komentarzach, kto chce, no wiem, kto chce daily, niech pisze jeden, a kto nie chce daily, niech pisze dwa.
I tu poleciał.
No.
No i dupa.
Ej, ej, tutaj są rzeczy jakieś. A to już, już to zrobiłem, ja też.
No ja mam chłopa. Ja nie mam broni.
Ja to u kotka zrobiłem.
Mm, mam pompę. Kobiety P D.
No. Więc moi drodzy, jak y, chcecie daily, no to wiecie, co robić.
Zabij. Leży, pierwszy leży.
Ładówka. Wiem.
Jeszcze widzowie, ocencie, czy tryb perski pen, ja pierdzielę, wydajność, bo ja mam po angielsku. Ocencie, czy tryb wydajność jest dla was.
I przepraszam, jeżeli czarny pasek będzie na dole. Bo takim...
Jeszcze ocencie, czy tryb wydajność jest spoko, czy nie, bo ja na nim gram właśnie. Mimo, że mam R T X, to i tak się na nim gram, bo wiecie, dzisiaj
Ej, ale wiesz, co ci powiem? Że jak nagrywałem kiedyś, nie, to miałem po trzydzieści F P S-ów. A teraz mam nagle sto dwadzieścia.
to jest dlatego, że nagrywałeś kreatywa.
Nie.
Ale to był chyba ten jedyny chłop, bo już nie ma takiego tego teammate.
No właśnie, ja przeszukałem i tak go nie ma nigdzie.
Nie ma jego teammate'a.
Hmm.
Ej, właśnie, bo ja mam podłożyć ślady. Gdzie są te ślady? Byniu, byniu, byniu.
No to moi drodzy, jak chcecie daily, to wiecie, co robić. W komentarzach będzie.
A gdzie są te ślady?
Co?
Są te ślady. Podłóż ślady. A, chłop. Ej, ja mam tu snajperga.
dwa jeden.
Ona chłop tak wychylał na, wychylał na głowę. Aj!
Dobra, ich mamy zlikwidować.
Ej, stary, ale ona jest tutaj gdzieś. No i fajnie. Ej, dobra, to ona faktycznie. O kurde. Ej, obrywam, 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 obrywam.
Ona mnie dostała mocno, nie?
A bo ty tam już jesteś. Dobra, powstam. Zobacz, gdzie ja jestem.
Leży jedna.
Nice, nice, nice. Drugą ci postaram się pomóc.
Nie musisz, leżą.
Jest. Cześć, że się widzowie tak cieszę, ale ja się potem stresuję, jak ona nie żyje i...
Hmm. Nie no, spokojnie.
No łatwy golik.
No.
Jeszcze łatwo drewienko. W ogóle dzisiaj jest, kiedy my to nagrywamy oczywiście, jest dzisiaj update o dziesiątej, także widzowie tutaj dziewiąta,
Właśnie, która jest godzina? O kurde! Za niedługo włączymy serwery.
tak, dziewiąta. Także słuchajcie widzowie, no za pół godziny włączają serwery, dlatego o ile to nie jest mit, bo zobaczyłem, że dwunastego, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Ale raczej to jest prawda, ale jak nie, to trochę smutno akurat M P trzy.
Zawsze można sprawdzić na Twitterze, nie? I konto Fortnite'a. Można sprawdzić, co oni tam piszą.
To ja sprawdzę na Twitterze, bo tam
Dobra, dawaj.
może.
Dawaj, uleczmy się.
W sumie Ernest sobie chyba live'a ten włączył, nie? Tak mi się wydaje.
No.
A, a z Rafą się dopiero o jedenastej spotykamy, z tego co wiem. A czy Rafa zaczął streamować o, o tej, o jedenastej, a update jest o dziesiątej, dlatego coś wątpię, że będzie ten update dzisiaj.
Możemy zawsze pójść też do Robloxa czasem, do jakiejś tam gry. Na przykład do tego, do Rocket League'a.
Ja bym do Call of Duty, ja bym do Call of Duty poszedł, tylko problem jest taki, że na Xboxie trzeba za niego zapłacić, a konkretnie to subskrypcję za czterdzieści złotych. A mi się nie chce, bo ja chcę spróbować Call of Duty za darmo, czy dla mnie, czy nie. To mnie w ogóle nie widać.
Mm.
A jesteśmy jeszcze w strefie, dobrze jest.
No, dobrze.
W ogóle najbliżej ze strefy jest stąd, mi się tak wydaje.
No. Dobra, ja już mam.
Dobra, ja spływam.
Lecimy po dropa?
No, dobra. Ej, kurde, teraz faktycznie się tak pomyślałem, że to może być fake z tym update'em.
Ja też.
Ej, a wiesz, że możemy live zrobić?
To nie jest głupi pomysł.
Serio, bo, bo, bo yy, ten, jakby minęły dwadzieścia cztery godziny, znaczy
No to ty, no to ty zrobisz, okej?
ja nie mam O B S, a nie chcę instalować.
No to powiedz mi, jak to się robi.
Okej. Ej, taki update z tego, z, z, znaczy, ja pierniczę.
Moi drodzy, jeżeli nam się uda, to dzisiaj jest live'ik o dziesiątej.
No, live,
Nie no, o dziesiątej tak dziesięć startujemy live'ika.
no, to po tym meczu pomogę ci ogarnąć tego, no, wiesz, tylko będzie przeglądarka, no i sam O B S.
No, live'a.
To przeglądarkę na pewno, bo, bo tam musisz wziąć klucz, tak zwany klucz strumieniowy.
Mm.
Widzowie wiedzą, bo wiecie, ja streamowałem dla was. Ale maksymalna ilość widzów to chyba tam sześć była, tam pięć, ja pamiętam, było jakby ja... No nie, nie, nie.
Jezu, <laughs> uciekaj!
Do widzenia, nas nie ma.
Jak się przestraszyłem, nie? Jak jestem celem jeszcze, nie?
Też dla mnie jesteś, nie wiem, to... Ja chcę mówić za, wiesz, wiecie co.
Tak, wiem. Nie, nie, ja to będę musiał chyba usunąć, wiesz?
Family friendly content, cztery.
Nie, dobra, te boty... <clears throat> Ej, poczekaj, bo te boty mają fajnego piu-piu, którego ja lubię. Ja chcę to piu-piu. Leży jeden. Ej, pomożesz mi je zabić?
Tak.
Te szykonki?
Do sto trzydzieści dwa bot.
Leży, ostatni.
Tutaj. Mało.
A po tym meczu, a po tym meczu robimy, y, to ogarniamy to powoli streama.
Tak.
Ja zbieram ammo do tego, bo potrzebuję. Daj ammo do tego pierdu pierdu.
To masz.
No do tego piu-piu szybkiego.
E, typa mamy tył. Tu jest jeden i tu jest jeden.
No. To za czternaście.
Diamentowa diva.
Nie, on się nie od...
dwadzieścia dwa.
Ej, on, oni mają snajpę chyba. Ale dostali obaj za, dostali za czternaście.
dwadzieścia dwa kolejny. Trzech typów.
Gdzie ty masz? No dobra, faktycznie widziałem snajpę.
Dostałem.
To za trzydzieści. Ej, mam, mam Leksę, mam Leksę, mam Leksę, mam Leksę, mam Leksę.
No G G. Ja mam jeszcze dwóch.
Ja mam Leksę, tak by the way. Zostawcie mnie w. No faktycznie. Ja nie mam jak ci pomóc. Dostał, dostał, dostał mocno.
Zabiłeś tamtych?
Nie, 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 nie.
No to będziesz miał plecy.
Trudno. No człowieku, jak miałem ich zabić z tego piu-piu, które jest bardziej na blisko.
Tu są. Tu się leczą pewnie.
Chyba pody? Nie, pojechał jeden.
No faktycznie widzę, dobra.
Pojechali za drzewem. Co tam w kretingu? O kurde, o kurde.
Dwie strony.
Ej, ja nie mam maców. Ej, ja nie mam maców. Ja nie mam maców i dwie strony faktycznie.
dziewiętnaście.
Nie, no nie, nie, dobra.
pięćdziesiąt osiem.
Nie, dobra, skoczymy ich za tymi, spokojnie. Nie może tak być. Ej, jeszcze masz y, diver za drzewem. No to nie może tak być, to tak na odcinek. Mamy jeden, który został ogarnięty streama. Nice.
Dobra, chłop z taktyczną niestety. No więc dobra, moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj.
No to
Jeszcze wyjdziemy do lobby.
widzimy, widzimy się na streamie, który będzie...
Tak. O dziesiątej dwadzieścia.
Dobra, Leksa, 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 oczywiście.
Jakoś. Jakby to jeszcze jest nagrywanko. No więc papatki. Czekajcie. Papatki.